You're the best friend that I have. Sometimes I wish I was dead, but you can't go changing everything you feel like changing, can you? I wish I was just like you. I don't like my attitude, but you can't go being everybody that you want to, can you? Ain't nobody around. I'm just sitting here by myself with next to nothing on my
No.
Ten był bardzo trudny odcinek. Poświećcie tam do góry. Czy oni dojeżdżają, nie dojeżdżają?
Ale to jest, powinieneś powiedzieć, że lewa noga jedzie po tym, a prawa hamuje ich.
Zsuwamy się skośnie, mówiłem.
Jakoś. Ja to w połowie załapałem.
Najważniejsze, żeby nie wjeżdżać na te kamienie, na te skałki, bo tam są wystające skałki. To jest natychmiast gleba i można uderzyć. Brawo! Wszyscy. Trudny odcinek. Słuchajcie, ale trud, trudnego odcinka ciąg dalszy. Eee, ten odpoczynek był tylko chwilowy, chodź poświecisz. Świeć, świeć, świeć. Jedź przodem. Znaczy jedź za mną w sensie. I poświeć ten żleb. Jeszcze bliżej podjedź. I świeć ten żleb. Zobaczcie, tutaj jest kolejny taki żleb. Bardzo szybki, tylko znacznie dłuższy od poprzedniego. Też trzymamy się lewej strony, ja może zademonstruję, jak sobie radzić w takim żlebie.